Rzeczywiście rozwody teraz są bardzo powszechne i dotyczą co roku ponad 50 tysięcy dzieci. Czyli to jest masowy problem. Polskie państwo nie zbiera nawet danych o tym, kto dziećmi się opiekuje, komu opieka jest przyznawana. Wiemy, kto uzyskuje czy utrzymuje władzę rodzicielską i to się bardzo zmienia też ze względu na zmiany przepisów, ale władza nie przekłada się na opiekę. Co zrobić, żeby było lepiej? Przede wszystkim sądy muszą działać znacznie szybciej.
No to jest osobna kwestia, wiadomo.
Obecnie tak, ale to są akurat takie sprawy, gdzie miesiące mają ogromne znaczenie właśnie w życiu dziecka. Tak, jeśli dziecko ma 3-5 lat i nagle okazuje się, że na sprawę w sądzie w sprawie zabezpieczenia kontaktów trzeba czekać rok, tak?
No to dziecko ma nagle nie 5, tylko 6 lat, tak?
No właśnie, to dziecko już jest o 1/5 starsze i też zupełnie inaczej się kształtuje, zupełnie inaczej myśli o tym drugim rodzicu. Nie zawsze to jest ojciec.